W trzeciej i zapraszamy następną klasy pierwszej grupy. A trzy do domu z bagażem. Czeka na niego mama, do której wcześniej dzwoniła wychowawczyni z informacją, że nie go w szkole w Cześć mama, co robię? Coś się stało? Andrzej! Jakie je Co ty wyprawiasz? Nie to, że masz problem ze szkołą, to jeszcze rok na bal. Mam takie czy Nauczyciele się na mnie uzieli. Cały czas mi biorą w odpowiedzi i sam stawiają jednego. Mam tego dosyć. Andrzej, patrz tu do mnie. Spójrz mi w oczy. Czemu masz takie czerwone oczy? Brałeś na kody. Przedlażasz Samego samoty mnie w ogóle masz. Nie biorę żadnych tak. Zastanów się, jakie ma zdanie swoim dziecka. Co to masz? Gdzie co? Grzebisz w moich rzeczach. Jakim prawie? Dawaj kasę. Wychodzę. Andrzej idzie w swoje ulubione miejsce na mieście. Za nasza Matka mi wykręciła w domu aferę, jeszcze i że zapaliłem wziąło. Na dodatek pani Fraudo nie dzwoniła, że nie chodzę do szkoły. No co ty gadasz? To nie ciekawa sprawa. Mam dosyć siedzenia na chacie. Czekam do osiemnastki i bankowo stąd się wynoszę. Morgo, wiesz, że zawsze możesz na mnie ludzi. Zawsze Ci pomogę. Chcesz zajarać? No jasne, trochę się wyrozuję. Dzięki. Andrzeja nie było trzy dni w domu. Kiedy wrócił, do całej głównie poobijanych. I pachniało od niego bardzo. Andrzej, synu, gdzieś byłeś? Wiesz, jak się martwiliśmy? Zawiadomiliśmy policję o Twoim zniknięciu. Synu, niepokoiliśmy się o Ciebie. Gdzieś tyby? Coś Ty robił. Przepraszam Was. Nie wiem, co się z Tobą stało. Chciałem tylko trochę sp spróbować. Nie wiedziałem, że tak szybko się rozsadzisz. Wierzymy Ci. Musimy pójść do specjalistów. Oni Ci tam pomogą się postarać zmienić swoje zachowanie. My ci pomożemy. Dobrze. Zrobimy, jak uważacie. Dziękuję. Andrzej nie powiedział rodzicom, co tak naprawdę się wydarzyło. Dowiedział się, że jego przyjaciel Adam leży obecnie w szpitalu w śpiące, ponieważ przydatkował narkotyki. Boi się, że jego może spotkać to samo.